Najważniejsza jest dobra zabawa. Ale zacznijmy od początku. Trochę później. O tu. Na parkietach rządziło Hotline Bling. Jest 31 października 2015. Postanawiamy zmienić nasze życie. Eureka! Otworzymy sklep zabawkowy. Inny niż wszystkie. Gdzie ja wybieram każdą zabawkę. Dużo zabawek. Wyjątkowe rzeczy dla wyjątkowych małych ludzi.
Noski, noski.
Noski, noski.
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 Noski, noski.
Noski, noski. Śpiewała o nas Mela Koteluk. Byliśmy na Make Life Harder. Katowicom zaprezentowaliśmy się w nietypowy sposób, aż do pojawienia się inspektoratu budowlanego. Byli zachwyceni. Ruszył nasz sklep internetowy. Rozpoczęliśmy vloga o zabawkach. Noski, noski, dzień dobry. Noski, noski, dzień dobry. Noski, noski, dzień dobry. Zaczynaliśmy od małego sklepu wielkości kawalerki. Dziś wysyłamy dosłownie pociąg zabawek. Jeśli znajdziesz u nas coś, co przypadnie Ci do serca, my ekspresowo spakujemy paczkę i nazajutrz do Ciebie dotrze. I nazajutrz do Ciebie dotrze. To Tomek. Tomek zużywa rocznie 120 km taśmy. To jak odległość stąd do... O, tutaj. Co tam jest? Nic. To Daria z obsługi klienta. Dave i jego wózek. Nasi pracownicy to nasza rodzina. Wszystkie skarby wybierane są z pasją, miłością i fantazją. To zabawki gotowe do pokochania, które zostaną z Wami na lata. Jesteśmy otwarci 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę, na www.noskinoski.pl.